Dziś pod uzdrawiającą moc moich magicznych dłoni dostała się brudna, czarna suka grająca brudny, czarny black slack anal brutal metal. Gitara charakteryzuje się tym, że jest lepka, skurzona, brudna, trochę śmierdzi. Ma niewyregulowane, nieuregulowane historie tutaj, a gryf może spowodować epidemię. Główka w rewersie nie wróży nic dobrego. Oj, dużo, dużo, dużo pracy przed nami. To, co się tutaj dzieje, zasługuje na zgłoszenie do Sanepidu.
No i tu mamy Floyd Rose'a do wywoływania epidemii. To są wszystko części organiczne pochodzące z gitarzysty. Strunnicę powolutku udało się doczyścić, ale jak widać korozja na progach, taka właśnie organiczna, pochodząca z agresywnego składu potu.
Mamy tutaj tego Jacksona z motywem choinki świątecznej. <laughs> To wycięcie już po akcji ratunkowej. Wszelkie pozostałości i źródła DNA gitarzysty, właściciela zostały usunięte. Koronowanie progów, czyszczenie podstrunnicy, wymiana strun, ustawienie instrumentu. Dość ciekawe struny, z którymi zetknąłem się pierwszy raz. Struny francuskie Skull, jak czaszka. Twarde, set 1048 i przy tej grubości twarde pod palcami. Takie mam wrażenie, strojenie B standard, czyli gdyby to była sześciostrunowa, to zwykła E standard. I mam wrażenie, że struny są dość twarde. Po zawziętej akcji ratunkowej można teraz porównać przed i po. Już tą gitarą poprzez bezpośredni kontakt epidemii nie wywołamy.